A bo tam na grillu coś grzeją i tu dokładają.
Ja bym karkóweczkę wziął w takim razie, bo ja nie jadłem obiadu, po prostu kupiłem specjalnie na grilla.
O. Dzień dobry, ja poproszę karkówkę. A kiełbaska już gotowa, czy nie?
Jeszcze nie, za chwilkę będzie, kiszka jest.
Dobra. A, to nie, dziękuję.
Czy podasz mi jeden talerz?
Proszę.
O.
Jakie są sosiwa, wariacie?
Ketchup i...
Nie ma barbecue żadnego, nic? O.
Nie ma!
Aj, aj, aj. No, trzeba się kepuczem zadowolić.
Kurde, byle się musztardą nie upierdolić sam.
<laughs> Znowu? O Jezu, ej, szczerze, ostatnio tak dobrą karkówę jadłem na tym wyjeździe, że ja nie wiem, czy mi jakakolwiek karkówa jeszcze posmakuje. Niż ta od Saszy Koniowalienko. Kurwa, co jest? O. No, trzeba coś zjeść. Dzięki. Om nom nom. Są już karkówy, jak ktoś jest chętny. Jaka karkówa, wariacie. Om nom nom. Om nom nom. Zostajecie jutro na paintballa, czy idziecie wcześniej? A ty oglądasz tego streama, czy nie? No przecież zapisaliśmy, no.
Na 11, nie?
Na 11.
Jedziemy już do Warszawy prosto.
Tak, nie, na głosowanie jeszcze. Paintball, głosowanie i Warszawa. Nie, raczej...
Streama przed wejściem do mnie.
No, raczej trzeba będzie wyłączyć albo, wiesz, dać kamerę w dół.
Sałatka ogórkowa.
Co, z ogórki sam wziąłeś?
Zajebist, mało solna.
Jestem w ogóle w szklanie, jak kradnę cukier i <laughs> kurwa musztardę.
Co?
Jestem w szklanie, jak kradnę cukier i musztardę.
Ale cię Szklana ostatnio polubił mocno, bo cię do każdego odcinka daje.
Plana to ten, co miał streamerów Kika nie pokazywać?
Mimo że on Kika nie ogląda.
Tak, dokładnie.
Tak. On Kika bardzo mało pokazuje prawie w ogóle, ale Patiro zawsze pokazuje.
Suchara cały czas pokazuję.
Więc jakoś się polubili z Patirem.
Poczekaj, wpierdolę się tak o.
Chyba że Szklana to Patiro.
To weź się posuń około ciebie, się wpierdolę.
Nie, ja ze szklaną gadałem na Antosia.
Co tam, dopogadałeś chwilę z nimi?
Powiedziałem, na kogo głosuję.
Ale mało ich. O, żarełko! Który to był mój shot?
No, już jest karkuwa.
A ty złek to był twój? To trzymaj, proszę bardzo.
Ta, ten mój.
Czekaj, pójdę po jedzonko.
A ja były tam serwetki, czy nie? Bo ja brudny cały.
Siema. Dobra, to ja się tak. Siadaj, siadaj.
Witamy, witamy.
Poczekaj, bo ja sobie po żarełko pójdę.
A weź zobacz, czy serwetki są od razu.
Dobra.
Żebyś mógł.
Chodzą po śmietnikach.
Różne rzeczy, no na przykład chuliganizm, chodzę po śmietnikach, jeżdżę na rowerze, byłem na Ukrainie, z nim byłem na Ukrainie, z Warszawy do Lwowa pojechaliśmy na rowerze.
<laughs> Co robić na streamie?
Byłem w RPA, byliśmy w Korei też. No różne rzeczy, w sensie czasami takie przyziemne po prostu, jak robienie ogródka, na przykład teraz robię sobie ogródek na balkonie, a czasami jakieś wyjazdy typu do Korei na przykład, nie?
Balkon na ogródku.
Różne rzeczy, dosłownie wszystko. Wszystko, nie?
No ja na przykład to.
Tak jak na przykład to, nie?
No to przyjechaliśmy i za 3 lata.
To jest ciekawe, bo masz coś, wiesz, jeździsz gdzieś, nie? A jak nie jeździsz, to chuj, to nie masz
Zorganizowane coś, nie? A tak jak nie ma, to samemu trzeba sobie coś zorganizować, nie?
Marianek. Się uśmiechnął.
Dzięki za smacznego.
To tak jak w każdej pracy innej, kreatywnej.
Jak ta karkówka prawie do Staszki? Tragiczna, to jest same, nie wiem.
W Kasadzie.
Ja czuję same, jak się nazywa?
11 dni.
Tusz. Sam tusz, nawet mięsa nie czuję.
Zajebiście było.
Nie ma podjazdu do tego od Staszki.
Też byłem, no, ale najbardziej tak mi się podobało, na takich szlancach byłem.
Pingwiny widział.
Na blaszakach. Na takich blaszakach. To tam mi się najbardziej podobało. Tam było ekstra. Tam było zajebiście. No tak.
Na jakich blaszakach?
Na tych blaszakach tam 2 na 2 metry. Co, jadłem tam takie...
Fine road.
Ja tam jadłem z nokasami, jadłem tam normalnie jakieś takie odrzuty ze świni, jakieś uszy, no.
Bułka z PRL?
Nie, tak nie jest chyba.
Normalna buła.
To on tak robił. <laughs>
Tak, z przewodnikiem tam byłem, ale też później tam pojechałem tylko z jednym przewodnikiem i ogólnie tam się najebałem do zgona tam generalnie już.
<laughs>
Na tych blaszakach, nie? No i jest. Siwa nie mam.
Siwy dym.
Nie.
Dzięki za smacznego.
Na plażę i tam wiesz, tam możesz robić, a tam kurwa gorzej niż Bałtyk, nie?
No, bo to jest, bo to inaczej, nie? Bo to jest ocean.
Kwestia z oceanu, ale to jest ta woda, wiesz, ten...
Ode mnie ocean to zimniejszy, nie?
I Antarktyda, to nie Antarktyda chyba.
Ocean Arktyczny.
Uwaga, uwaga, uwaga.
No. Nie wiem, może.
Pływałem na piankach, wiesz.
Miejsce ci zrobić?
No. Ja tam byłem akurat mega straszliwie wiało. Straszliwie tam wiało.
Kto wygrał złotą piłkę? Dele Alli.
Jaką złotą piłkę?
Nie wiem, co się oni pierdolą. Na kogo głosujesz? Na Polaka.
Już jednego kandydata wykluczyłeś.
No?
Polaka?
A, że urodził się w Danii, tak? Czy...
Wiesz, to jest zerkła.
Kurwa!
Tak bardzo jak okrężnie odpowiesz, to się przyczepi, nie?
No.
Dele Alli konia wali. <laughs> Ja tam nie wiem. Ty, mają bigos wege.
No mama też była wege.
Podejmie królewskie? No, to moja.
Dobra, to co, przechylim? Czy jecie?
No.
Dawaj. Dawaj.
O, DJ!
Do obiadku, do kolacji, do obiadku.
Radar chcesz?
A jeszcze nie ma DJ-a chyba. DJ o 20 będzie.
Co muzyka puszcza?
Jest dużo.
Jakiś ziomek.
Rap.
No.
DJ o 20.
Co to jest? A, kola, po szkole.
5K zaczynasz się? Jeżeli to jest 5000 widzów, to proszę niech każdy widz napisze na czacie bigos.
Zlewki whisky ze zlewkami coli.
Ja dzisiaj nie chcę dużo bić, to jest mój cały budżet alkoholowy.
Jeśli nie napisze, dostaje bana za AFK farmienie punktów.
Dobre, Tymek, dobre.
Proszę o napisanie bigos w celu zweryfikowania się.
Ignoruje cię. Tymek. On cię ignoruje.
A reszta pewnie czeka na kody od Fortuny do Prime, bo dzisiaj już 3 rozdali.
Tymoteusz.
Zdrówka!
Zdrowo chyba.
Ja nie wiem, czy on udaje, czy... Nie, no chyba nie.
Uwaga! Taki dźwięk słyszałem zwykle o 22 i po 2 godzinach dostawałem wpierdol.
<laughs>
A ja zazwyczaj słyszę, kurwa, znów pijesz?
Nie mam tego.
Zdrówko.
Zatem
Właśnie, zdrowie widzów przede wszystkim.
Za to zdrowie widzów.
Zdrowie widzów, co by byli bogaci i wysyłali donaty.
niech wysyłają kasę, żeby było co pić.
A taki śmiech.
Właśnie, nic nie wysłali dzisiaj na picie, chłopaki. Za co my mamy pić, jakby nam nawet nie dają się donata? A, za 50 groszy pijemy.
Kryspin, dzięki Kryspin.
50 groszy, otworzyć sklep z whisky na krople.
No.
No, to prawda.
Brzmi jak dobry deal. Na sztuki wódę będziemy sprzedawać.
Ile to jest jedna buda?
Jak się sprzedaje woda
Dużo! Pół litra. Proszę jedną sztukę wódki.
Może Rysiu się później się
Co oprócz tostu z szynką tobie smakuje? To, co z szynką też musi być dobrze zrobione. Ale dużo rzeczy smakuje.
Spoko, bigosik spoko. Bardzo dobre.
Ty nie odróżniasz jednej rzeczy.
Wieskie pałko, to się trochę rozgrzejesz.
To, że coś komuś smakuje, a to, że ma po prostu opinię o jedzeniu, to są dwie różne rzeczy. Rozumiesz czy nie?
Ogórki.
Ogórka, bo lubię ogórka.
Kurwa.
I coś może lepiej smakować, coś może gorzej.
Miłość podarować.
Ja mam akurat królewskie podniebienie, jestem testerem smakowym. Ja mam bardzo wyczulony smak. Potrafię określić, czy coś jest bardzo smaczne, smaczne, czy niesmaczne.
Uuu. Trzeba spróbować wszystkiego.
Nie no, katoneczka.
Ale się kolejka nagle zrobiła.
Moja ulubiona, no.
Rzekomo.
A więc jaka kolejka. Ale potem po kiełbasy pewnie będzie, co?
Nie wzięliśmy jeszcze coli, to się dorabiała.
A bigos wege wziąłeś?
Tego flaka to jeść czy nie jeść? Nie wiadomo, co to jest.
Nie mlaskaj, sorry.
Ale dobra.
Patrzcie tego. Chłopa góra je. Wege. Ten jeden wege kolega na imprezie grillowej.
Może mam jakąś kurtkę.
Dwa chyba przecięcie.
Było tego.
Ja ogórka nie lubię.
Ej, ważna informacja dla wszystkich. Wszyscy macie pozdrowienia od Dame Sonika.
Uuu, pozdro Dave Sonic.
Sonic, dzięki.
Dave Sonic Sigma.
Ej, a są specjalne autobusy, które na głosowania podwożą starszych ludzi na wybory?
Wydaje mi się, że tak.
Ej, a
A z jakiejś wsi czy coś?
Dame Sonic zna samochodozę? To jedna branża.
Może?
Jedna firma.
A, bez kitu. Ciekawe.
Bardzo dobra. Jest super.
O, gdzieś kaszanka jest.
Fiu, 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 fiu.
Mówiliście kaszankę zjadłem?
No kaszanka jest dobra, ale...
Ekstra.
Ale kaszanka ze sriracha jabłuszkiem takim strasznym.
A nie, to jest... To nie jest kaszanka, to jest to w tym białym to jest... Co ona powiedziała? Kiszka?
Kiszka.
Kiszka.
Kiszka ziemniaczana.
Kiszki nie lubię.
A czym jest kiszka?
To jest flak z jelit, napchany ziemniakiem z boczkiem chyba, z cebulką.
Fu. Fu. Dobra, fu jednak.
A kiełbasa to nie jest flak? Też.
Tak?
No.
No mięso napychasz do jelit zwierzęcia.
No.
Czaisz, tacy ludzie z wyrole, że coś takiego wymyślili?
No.
Pojebane.
Wzięli flaki, wyczyścili
A jakie dobre to jest.
Ja myślałem, że to jest sztuczna skórka.
i zaczęli tam pakować mięso.
Ja myślałem, że to sztuczna skórka jest. To jest to prawdziwe jelito zwierzęcia? A jak odróżniasz, czy prawdziwe, czy sztuczne?
No to prawda.
Dobry.
Nie no, sztuczne nie ma, bo się nie opłaca. Wiesz, zabijasz krowę, masz mięso na to i...
No.
Czyli w kiszce jest po prostu ziemniak i boczek?
No coś takiego, bo to podlaskie, ja nie wiem dokładnie, ja z zachodu jestem.
To zaraz muszę słuchać. Weger stan umysłu? Nie no, słuchaj.
U mnie się tego nie jadło.
A gdzie jest Michał?
Pamiętaj, że Weger ucha kolega jest...
Ja nie jestem wegan.
Lubi kolegów.
Jestem wegan.
Ale kolegę.
<laughs> Ale kolegę to lubi.
Ale kolega, no. Lubię eksperymentować.
Dobrze, że obok Patiro śpisz.
Wiecie, no trzeba eksperymentować,
<laughs> Bez kitu.
Żeby się miało smaczek.
żeby wyczuć, nie? A że jeszcze nie wyczułem, to eksperymentuję dalej.
Co za TikTok jest?
Mogę ci ukraść jednego ogóra?
Tak.
Kurde, nie wysyłam mi tak głośno TikToków.
Teraz są helikoptery.
Cześć, kurde, czemu ty mi wysyłasz TikToka z psem?
Prawda.
Chujowy ogór.
Teraz masz dziewczynę z pitokiem, co nie?
Chujowy, gorzkie, nie? Ja robię lepsze. Nie wiem, czy ich w plastiku nie kisili. Albo czy za dużo liścia laurowego nie dali.
Za mało soli może.
Małosolne to małosolne.
A.
Ujar zajebiste są, jak z miodem sobie zjesz. Ogórka małosolnego z miodem. Mało kto zna ten trik, a jest naprawdę
Że co?
Tryk?
z miodem ogórki małosolne. Polecam. To co? Polewamy, co?
No możemy... Ej, ale kurde, jak poleję, to skończymy tą flaszkę.
To można iść po kolejną.
Trzeba iść po dostawę. Co idzie?
Ja mogę pójść za was.
A ja do samochodu chciałeś po coś iść?
Poglądam to jeszcze mam.
Okej, bo ja też będę chciał po zapalniczkę na potem.
A.
No nie, bo gaz będziemy odpalać.
A, żeby było ciepło było.
Żeby grzać gazem, no.
Będziemy grzać gazem.
Farelkę trzeba odpalić. Bo mamy na gaz farelkę.
<laughs> Europalety będziemy odpalać.
Tak.
<laughs> Są farelki na gaz? Chyba nie.
Są, no gdzie? Normalnie są. No.
Farelki na gaz?
Na gaz?
No.
Że ogień masz w środku?
No tak nie, taka duża jest i z butlą z tyłu, no to chyba jest na gaz, nie? Jest butla.
Czyli musi być płomień i wiatrak.
No ale to nie powinno się nazywać wtedy farelka.
No to nie wiem, jakiś grzejnik, nie może.
Grzejnik gazowy.
Na kogo jutro zagłosujesz? Nie powiem. Na kogoś.
Na Polaka.
Nie wiadomo. Może nie na Polaka. Nic nie wiadomo.
Każdy ma obywatelstwo polskie.
Nie, cieplutko to już jest. To co, słoneczko wyszło?
Ale to jest ukraińskie.
No bo tutaj mamy te fajne te...
A będzie zimniej.
Tak, na szczęście.
I cały czas mi się wydaje, że na łajbie jestem i że się buja trochę czasami.
No jest takie coś.
No takie dziwne wrażenie.
Dlatego Jack Sparrow tak chodził dziwnie, bo on całe życie na statku i miał ten taki...
Właśnie dlatego, że pił dużo wody?
Miał taki łok.
<laughs> Nie, on był pijany po prostu.
Po prostu mega pinta wina miał. Mega pint of wine.
Jutro Mentosu kupuję? No akurat jutro Mentosu bym sobie kupił na powrót.
Mentosy?
Żeby mi z buzi lepiej pachniało.
Ja bym tą. Albo nie, nie powiem. Nie.
Co, gaśnicę do auta chcesz nową, czy co?
Gaśnicę nie. Ja bym chciał górki z piasku porobić.
No myślałem, że mieszkanie nowe jakieś sobie chcesz kupić.
Nie, górki z piasku usypać.
To taki slang jest?
<laughs> Ten jeden kolega sobie.
Górki z piasku?
Ten łysy w czerwonym to brat Rozpary?
A. Nie wiem o co chodzi.
<laughs> Tak.
Nie wiem.
Aerosfara Dash Paper na Fame.
No nazwisko, nie?
Kobietą z Bydgoskiej tak marudzisz?
A.
No jak idziemy z Magdą na jedzenie, ostatnio mnie opierdoliła, bo się babeczka spytała, czy mi coś smakowało w restauracji, jak byliśmy. I ja powiedziałem, że nie smakowało mi. Nie, bo się kelnerka pyta, czy mi smakuje, no to ja mówię, że mi nie smakuje, nie?
Fake, fake Szympek.
Aż mnie potem do kibla wyganiała, żebym nie powiedział babeczce, jak się pyta, czy smakowało mi, czy nie.
Tak się nie robi.
Pomówienia, którego mam pozwać? Może jakiś hajs
Szympek.
O, właśnie, i smakiem miałeś tego numer,
wyjdziemy.
Szympek Kolino.
nie?
Emoji lady, emoji lady.
Nakłamał.
Dziękuję.
Skąd plaster wziąłeś, masz, co?
Pokazuj to.
No, Kasia mi zapakowała plajster.
Mnie chyba podrywa, Maciek pyta skąd.
Ej, dobra, papiro.
Macie wszyscy patent sternika? Tak. Chłopaki, po tym wyjeździe oficjalnie wszyscy patent sternika mają.
Męczę.
Bo już umiemy sterować.
Trochę męczysz.
Sternikować.
Trochę męczysz.
Trochę męczę.
Delikatnie.
Cieszysz się, Syzmek?
Słucham?
Że patent sternika masz już po tym wyjeździe. No. To jest w
No.
No ten dyplom, który wpadł.
bonusie. No przecież masz dyplom.
Serio?
No i możesz sterować już łódką dzięki temu.
Bo tak jest, że możesz...
A to do iluś kilometrów na godzinę pewnie.
Nie, możesz zrobić sobie osobno patent, a możesz wziąć udział w regatach i jak właśnie dostaniesz dyplom, to masz automatycznie patent.
No. Dokładnie tak.
Pierdolisz.
Hmm?
Ty nie wiedziałeś tego?
Spytaj się Tymka, on ma patent.
No pewnie, że tak.
Czyli ty serio nie mówił ci Smash?
Motorówkami normalnie też możesz pływać przecież
No.
Czy motorkami?
tam.
I samolotem możesz latać.
Ale to dobra, policja mnie złapie, to im dyplom pokażę, czy co?
Aeroplanem. <laughs>
Tak, pokazujesz dyplom za super miejsce.
No tak, no.
<laughs> No panie, już ja umiem pływać.
I oni normalnie w bazie danych to mają przecież.